Cześć, siemanko, z tej strony Zander, witam Was bardzo serdecznie na filmie, na którym zrobimy prezentację nowego trybu, który w tym momencie, kiedy już to oglądacie, wystartował na naszym serwerze. Oczywiście mcosada.pl. Jeśli ktoś ma problem ze znalezieniem IP, to w tym momencie właśnie macie ogromny spam, który pojawia Wam się na ekranie, więc na pewno nie przeoczycie. Oczywiście IP znajdziecie również w opisie, także wklepujcie IP, wbijacie na serwer. Wersja oczywiście tego trybu to jest 1.18.2, także używajcie najnowszej wersji. Oczywiście mamy też wsparcie od niższych, od 1.12.2+, więc na niższych wersjach, jeśli macie słabsze komputery, również sobie poradzicie. Jest ze mną mój niesamowity minecraftowy przyjaciel Keshir.
Siema widzowie.
Witamy Was bardzo serdecznie. No i co? Zaczynamy pokrótce opowiadać, co tu się znajduje. Ale też jeszcze zanim zaczniemy, napiszcie w komentarzu swoje niki z Minecrafta. Oczywiście zostawcie też lajka. Po kilku dniach od wypuszczenia tego filmu rozlosujemy kilka rank, rozlosujemy dwa razy sponsora, dwa razy Ultra VIPa oraz jednego VIPka na okres 7 dni. Także myślę, że naprawdę się opłaca. Jest szansa zgarnąć to za darmo, nie kupując w item shopie, więc zostawiajcie. Możecie też swoim kumplom, z którymi będziecie grać, napisać, żeby zostawili ten komentarz. To może się Wam tutaj poszczęści, wiadomo, im więcej, tym lepiej. Ok, przechodzimy już do konkretów. Słuchajcie, na samym starcie zaprezentuję Wam system działania pośmiertnych skrzynek. Do tej pory działało to tak, że jeśli gdzieś spadliście, jakiś mob Was zabił, no to w tym momencie wasze itemy leżały na ziemi i po około minucie, jeśli tego nie zebraliście, one po prostu znikały. W tym momencie mamy pośmiertne skrzynki. Ja tutaj zaprezentuję, jak na wyspie Keshira spadam w przepaść. Oczywiście tutaj u góry widzicie naszego pecika, bo na tej edycji również będą pety, które będą posiadały swoje niesamowite umiejętności i te pety będziecie mogli kupować za kasę serwerową. Nie będą to też tanie rzeczy, bo najtańszy będzie kosztował 3 miliony, najdroższy około 17. Każdy będzie miał swoje unikatowe umiejętności, także naprawdę zarąbista sprawa, która dopiero na tym trybie się pojawiła. Jak widzimy, moi drodzy, mamy tutaj pośmiertną skrzynkę, mamy tutaj napisany mój nick, mamy tutaj czas, za jaki ta skrzynka zniknie i w momencie, kiedy sobie ją otworzymy, to zgarniamy wszystkie itemy, które straciliśmy, jak i również odzyskujemy częściowo swój exp, który posiadaliśmy. Ale też jest taki minusik, że jeśli jakiś inny gracz znajdzie tą waszą skrzynkę i ją wam otworzy, no to w tym momencie wasze itemy zgarnie. Ok, lecąc dalej, mamy coś takiego jak Noc Żywych Trupów. Jest na nią 10% szans, czyli jedna na kilkanaście nocy i wtedy naprawdę macie przerąbane, gdyż jeśli nie jesteście porządnie rozwinięci, ani nie macie jakichś bardzo potężnych itemów, no to radzę wam się schować i taką noc przeczekać, gdyż wtedy będą pojawiały się naprawdę bardzo, bardzo potężne moby, customowe moby z customowymi umiejętnościami, także będziecie mieli marne szanse na przeżycie, więc jest to takie dodatkowe utrudnienie, ale myślę, że bardzo fajna rzecz, która już na naszym jednym trybie, czyli One Blocku się pojawiła. Mamy też końce do zabicia, jeśli zabijamy jakieś potwory czy mobki albo i graczy, to mamy jakiś tam procent na to, żeby wyleciała z nich kaska i za tą kaskę oczywiście możecie sobie różne tam rzeczy w sklepie kupować, który zaraz przedstawi Wam cashier. Lecąc dalej, mamy backupy. W tym momencie na tej edycji wprowadzamy, można powiedzieć, nowość, bo jeszcze tego nigdzie nie mieliśmy. Jeśli na przykład serwer będzie miał jakiegoś crasha, jeśli na przykład Wam z jakiegoś powodu zniknie jakiś item z inventory, to mamy teraz możliwość, a właściwie najwyższa moderacja na przywrócenie jednemu czy kilku graczom ich danego itemu, inventory, levelu, kasy, przywrócenie ender chestu, więc naprawdę będzie teraz bardzo bezpiecznie. Też lecąc dalej, mamy realny system ścinania drzew, który zaprezentuje Wam tutaj cashier. Zetnie tutaj siekiereczką jakieś drzewo, zobaczycie, jak to drzewo, jak ta animacja wygląda. Jak widzimy, nie trzeba już się wspinać, nie trzeba robić ninży, nie jest to za łatwe, nie jest to za trudne, ścinacie po prostu drzewa, wygląda to trochę jak w rzeczywistości. No i wiadomo, te liście już potem same z automatu znikną, nic tutaj żadnego już drzewa resztek nie zostanie po bokach. I też kolejna sprawa, no to są oczywiście standardowo śluby. Mamy pastorów na serwerze, pastorami są moderatorzy, którzy zwyczajnie tych ślubów Wam udzielają. I tam za te śluby macie jakieś konkretne benefity. A teraz poproszę o zabranie głosu Keshira, który przedstawi Wam kilka kolejnych faktów z tej edycji.
No więc tak, mamy komendę ukośnik tag. Macie tu wspaniałe tagi do kupienia, żeby się wyróżnić na czacie oraz ten nad głową i na tabliście. Chyba też to na tabliście macie, nie jestem pewien, ale raczej tak. Tak, macie. Macie tu super takie za gotówkę, normalnie, luksusik, fajne takie bajerki. Na czacie tak samo właśnie. Od takich najtańszych, najnormalniejszych po takie dripy, riche, jakieś takie fifarafy konkretne, simpy, nie simpy, no taki luksus. Mamy dalej antyspam, że nie możecie sobie pisać cały czas tej samej wiadomości i też co 2 sekundy możecie pisać na czacie. Więc ogólnie będzie to fajnie, luksusik, ten, dzieci nie będą robić lipy. Oczywiście nie wszystkie dzieci, tylko te mniej ogarnięte, na takich to tam
I też dodając do tego tutaj pluginu czatowego, jest taka mała pomoc dla nowych graczy, gdzie mamy auto response. Jeśli na przykład nowy gracz napisze, jak założyć wyspę, czy coś innego, no to tutaj bot da tym graczom odpowiedź. Także jest to taka fajna podpowiadajka, jeśli nie będzie administracji, czy też graczy, którzy mogliby na to odpowiedzieć.
Dokładnie. Możecie se siadać, to już było wcześniej i tak dalej. Macie takie ukośnik seat fajne, jest luksusik. Jeszcze macie ukośnik spin. A, to ty musisz zaprezentować.
Tak, mamy tutaj spina również, czyli takie wiertełko fajne. Można trochę przyfleksować.
Tak zwany pocisk penetrujący.
Tak jest.
No, lecąc dalej, mamy <laughs> nowy system sklepów.
Ups. <laughs>
<laughs> Ten. Jak jesteście sobie na wyspie i wpiszecie ukośnik sklep, no to was tepnie na spawna, na tak zwany ukośnik warp skup. I tutaj sobie podchodzicie.
Jak widzimy, mamy dwa NPC-ty, tak żeby rozładować ruch, żeby uniknąć po prostu sytuacji, że powiedzmy 20 graczy rzuciłoby się na jednego NPC-ta i nie moglibyście się dopchać, to ten drugi NPC również oczywiście ma dokładnie to samo. I tutaj możecie zarówno i sprzedawać, i skupować. Ceny są dynamiczne, jest to nasz autorski sklep, więc naprawdę fajna opcja. Jest to takie lekkie utrudnienie i nawiązanie do starszych czasów, gdzie nie było sklepów od razu na wyspie pod komendą, tylko trzeba było lecieć na spawna, mieliście tabliczkowy sklep, a tutaj lecicie po prostu od razu na warpika po wpisaniu ukośnik sklep czy skup, oczywiście z odpowiednim delayem i tutaj sobie możecie to otwierać i tego używać.
No. I idąc dalej, jak Zander na początku wspomniał, serwer jest na wersji 1.18.2, czyli mamy wszystkie mechaniki z nowych wersji, wszystkie nowe bloki i tak dalej. No jest luksusik, jest luksusik. Tak samo wyspę teraz możecie sobie o wiele wyższą budować, pod względem w dół i w górę. Jest pełen zasięg, tak jakby z tej wersji budowy, więc no liczymy na waszą jakąś inwencję twórczą i tak dalej. Na pewno pojawią się kripsy, jeśli ilość zgłoszeń będzie wystarczająca i tak dalej, i tak dalej.
Ok, to teraz ja lecę dalej z opowiadaniem. Słuchajcie, jak widzimy, mamy tutaj autorski spawn, między innymi od Stempelkowej i pomocników tutaj też skyblockowych, którzy pomagali przy budowaniu, także jest pełen luksus. Mamy również autorski parkour. Parkour również wygląda fenomenalnie. Pokazując Wam, jak się tepam do parkouru, również pokażę Wam zarąbiste GUI, które tutaj mamy. Nie ma teraz warpów tam, że pod smutną komendą, tylko mamy fajnie wszystko opisane, elegancko ułożone w GUI. Tepniemy się na parkour, mamy super parkour, bardzo wiele torów, w których musimy jeszcze je wszystko uzupełnić nagrodami, odpowiednio jeszcze skonfigurować. Także jak widzimy, naprawdę atrakcji tutaj nam nie zabraknie, słuchajcie.
Kolejną też rzeczą to jest targ, który tutaj dodatkowo będzie, czyli ukośnik pshop sobie wpisujemy. Tutaj mamy wystawione itemy, wszystkie itemy widnieją przez 3 dni. Oczywiście w zależności od rangi możecie wystawiać więcej tych itemów, co by zapobiegać zbędnemu nawalaniu niepotrzebnych jakichś śmieci tutaj, żeby nie zapychać miejsca. Tutaj możemy bezpośrednio wejść w sklep danego gracza, który ma to wystawione. Tutaj możemy sobie te itemy odbierać, możemy szukać w kategoriach odpowiednich. No i słuchajcie, jeśli chcemy sprzedać jakiś na przykład item, no to używamy sobie komendy pshop, teraz używamy sell, ilość sztuk, czyli jedna, no i cena na przykład 50. No i już się z automatu wystawiło nasz itemek. Jeśli ktoś będzie chciał go kupić, no to pshop wchodzi tutaj na przykład w główny targ. Jak widzimy, jest ten itemek wystawiony, klikacie kup i kupujecie, a pieniądze płyną do osoby, która go wystawiła. Także naprawdę fajna opcja. Oprócz tego oczywiście mamy też nowy system sklepów na wyspach. Oczywiście ja bym był bardziej za tym, żebyście robili takie fajne sklepy u siebie na wyspach. Wystarczy, że weźmiemy sobie jakąś, powiedzmy, skrzynkę. Ok, stawiamy sobie skrzynkę, mamy jakiś itemek w łapce, ja sobie pójdę na GM1 i teraz w tym momencie ja chcę sprzedać na przykład 3 te patyki, więc klikam sobie lewym w tą skrzynkę, wpisz na czacie cenę za jednego sticka, no a ja bym chciał za jednego, no 10 powiedzmy dolarków i mamy wyprzedano, bo skrzynka jest pusta, tutaj ten itemek nam lewituje, ale w tym momencie jeśli uzupełnimy skrzynkę, pokazuje się, że już jest uzupełniona. Jak klikniemy sobie prawym, to mamy możliwość zmienienia tego sklepu na przykład skup, mamy możliwość usunięcia, więc jest to bardzo fajna, wygodna opcja i naprawdę fajnie designersko to wygląda, kiedy tutaj te itemki Wam się będą wyświetlać. Idąc z kolei dalej, mamy teraz nowość, takie lekkie też utrudnienie, nawiązanie do realnego może życia, czyli podateczki raz na 24 godziny od Waszego salda konta, w zależności od tego, czy będziecie online, czy też offline, będzie pobierany 1% tej całej kwoty. To jest takie zachęcenie do, myślę, aktywności, więc myślę, że sprawa jest naprawdę fajna, a też 1% to jest tyle co nic, więc nie ma co na to w ogóle zwracać uwagi. I również obniżyliśmy, nie podwyższyliśmy, obniżyliśmy podatek z coinflipów, który teraz wynosi 13 zamiast 17%. Słuchajcie, mamy też możliwość wysyłania expu. Ja sobie pójdę na spawn, żeby stanąć sobie w bezpiecznym miejscu. Tam gdzieś, o, też widzimy, że są customowe powiadomienia o różnych akcjach, że na przykład cash gdzieś zginął czy coś, zaraz Wam zaprezentujemy na PvP. W sumie możemy od razu, choć może na PvP, czyli warpik, klikamy sobie PvP, ok, GM0, ciach, ciach. Sobie tutaj przyjdę. Jest cashier, ok. On mnie tutaj nawala z łapy. O, coś mnie tutaj cofnęło. Mój tutaj pet ma taką umiejętność teleportacji, żeby unikać właśnie śmierci, więc te pety naprawdę są potężnym narzędziem w niektórych sytuacjach. Ja teraz zginę i na czacie pokażę się odpowiednie powiadomienie o tym, że właśnie zginąłem od Cashira. O.
I tutaj mamy powiadomienie oczywiście. Ok, kolejną rzeczą jest możliwość przesyłania levelu. Możecie sobie tutaj przesyłać, bardziej mówiąc dokładnie to płacić exp. Wpisujemy pay exp, nick i na przykład 5 i poszło 5 poziomów expu do Keshira, także jest to fajna opcja. Mamy oczywiście autorski core wyspowy. Wszystkie wyspy są autorskie. Jeśli chodzi o ich granice, byście mogli się zwrócić uwagę, no to są bordery na tych wyspach, które Wam zaznaczają, gdzie są granice. One są tylko i wyłącznie wizualne, możecie za nie wypaść, może tu się za nie wylewać woda, także nie zwracajcie na to uwagi, to nie jest tak, że tu będziecie bezpieczni. I na start ta wyspa ma rozmiar 50 na 50, jeśli chodzi o bok, i pod komendą isLimits otwiera Wam się GUI. W tym GUI opłaca się zwiększanie limitów za ether. Ether będziecie zdobywać oczywiście za jedzenie, zdobywacie punkty eteru, jak i za zabijanie potworów. Tam odpowiednia ilość eteru się zdobywa i potem za ten eter, czyli za taką dodatkową walutę, sobie te limity opłacacie i ta granica wyspy Wam się zwiększa, aż do bodajże 200 na 200. Także myślę, słuchajcie, że wszystko, co miało być opowiedziane, już zostało opowiedziane. Aha, jeszcze o kitach Wam nie wspomniałem. Ukośnik kits, czy tam kit. I słuchajcie, mamy tutaj wszystkie kity, jakie są dostępne na serwerze. Tutaj mamy dla graczy. Klikając lewy przycisk myszki odbieracie sobie kit, natomiast klikając prawym macie możliwość podejrzenia, co w każdym z tych kitów w tych rangach się znajduje. Także jest to naprawdę fajna opcja. Jeśli chcecie zobaczyć przed zakupem danej rangi, to ten dany kit ze sobą będzie niósł. No i słuchajcie, to jest mniej więcej tyle. Tepniemy sobie tutaj Keshira do nas. Daję mu GMK, sobie go tutaj nic nie zabiło. No i słuchajcie, jeśli Wam się spodobało, jeśli szukacie zarąbistego Skyblocka, najnowsza wersja 1.18.2, to oczywiście mcosada.pl. Jak będziecie już w lobby, klikacie sobie tutaj tą ikonkę. W kiedy to nagrywamy, oczywiście jeszcze nie wystartowało, ale jak ten film już oglądacie, to już serwer macie pewność, że wystartował. Przed wrzuceniem tego filmu też był trailer, także zachęcam do wbicia, korzystania. Myślę, że będzie super. Zapraszamy serdecznie. No i co? Hejo!
Siema.
To dopiero start, chodź łatwo M, tak jak jetlag. Przyspieszył mój czas, już nie możesz stać. Tu pokręci tańcz, już nie możesz stać. Pokręci tańcz. Tańcz, tańcz.
Miksuje dla Was DJ Zandy.